O rany!
O rany.
Ale dobrze wyglądasz.
Dziękuję ci bardzo. Jestem zbulwersowana twoim wstępem, gdyż te dziewczyny, wydaje mi się, że gdybym miał edukację seksualną w szkole, to może byłoby inaczej.
No. Ale oczywiście.
Świat by inaczej. Mam rację?
Tak jest. Ale Monika, poczekaj. Jak już zaczynamy z tego tonu, gdyby miały telefon zaufania publiczny, który też został zlikwidowany, bo dotacje na niego, to też miałyby gdzie zadzwonić.
Gdyby była pomoc psychologiczna, też by było dobrze, prawda?
Gdyby to... Tak! Gdyby to państwo funkcjonowało inaczej, też by było dobrze.
Jasne. <laughs>
Ale wtedy jest szansa, żebyśmy się już nigdy nie spotkali.
No właśnie, Kuba.
Powiedz mi, jak myślisz, kiedy była u mnie Agnieszka Holland, a boję się, że...
Ale najpierw chciałam się z wami przywitać, bo od pewnego czasu witam się w moim programie Kropka nad i, mówiąc witam w wolnych mediach. Robię to dlatego, że wolne media to jest coś, czego potrzebujemy jak tlenu, nie będę truć. I chciałam wam powiedzieć, że jak byłam na spotkaniu, które prowadziłam z noblistkami, z Olgą Tokarczuk i Swietłaną Aleksiejewicz, i to było w Forum Muzyki we Wrocławiu, i powiedziałam, witam w wolnych mediach, witam w wolnych mediach, to wszyscy uuu!
Okej.
A wy co? Gdzie są owacje? Witam w wolnych mediach.
O! Ja wiedziałem, że zaproszę...
Czegoś się nauczyłam od Kuby.
Nie, ja wiedziałem, że jak cię zaproszę, to ja sobie mało pogadam, więc się będę próbował przebić. Jak była u mnie Agnieszka Holland całkiem niedawno, to po 24 godzinach wylądowaliśmy w wiadomościach TVP. Jak myślisz, kiedy my będziemy w wiadomościach TVP?
Ja chciałabym, żeby kiedy nas będą pokazywać w wiadomościach TVP, pokazywali taki spot, który ministerstwo zrobiło i kazało filmom studyjnym wyświetlać przed filmem Agnieszki.
No. Mhm.
Ale żadne kino się nie zgodziło.
To prawda. No dzięki Bogu.
Roman Gutek powiedział nie, never, żadne.
No dzięki Bogu mamy też wolne kina. Ale powiedz mi, a jak myślisz, kto z nas w tamtej optyce jest większym lewakiem i nie Polakiem? Monika Olejnik czy Jakub Wojewódzki?
Ale kiedy?
Myślałaś, no patrząc na optykę mediów publicznych, no bo nie ma co ukrywać, nie jesteśmy ich pupilami. Znaczy ja na pewno, już wiem.
Ale czy musimy o nich rozmawiać? Nie szkoda czasu?
Nie musimy. Genialna odpowiedź, jak to dobrze.
Ja wiem, że ty zazdrościsz. <laughs>
Brawo!
Ale słuchajcie, ale wiecie, czego Kuba zazdrości?
Czego ja zazdroszczę?
Bo oni tam zarabiają morze pieniędzy. Morze! Jeden facet zarobił ponad bańkę, a były ponad bańkę, ale w krótkim czasie.
Bańkę, ale gówniana kasa. No błagam cię.
I były prezes telewizji powiedział, bo to jest unikatowa praca. I za to. <laughs> Unikatowa praca.
Nie, to jest unikatowa praca, no.
Ja myślałam, że są obrazy unikatowe, a to się okazuje, że praca.
A powiedz, a gdyby się okazało, wyobraź sobie, że strona liberalna, demokratyczna, wolnościowa wygrywa te wybory i dostajesz propozycję zostania szefową TVP Info.
Pod warunkiem, że ty zostajesz prezesem TVP. <laughs>
Ale poczekaj, bo ja mam taki plan, że ja zostaję prezesem TVP, przychodzę, zwalniam tych wszystkich konferencjerów, tych Pereiry, te Rachonie, tego Kamela nawet. Zwalniam ich i wiesz, co robię?
Ja wiem i wszyscy...
Idę na urlop! <laughs>
Nie!